Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym powiedzieć dzisiaj o odnowieniu, jakie mamy w Jezusie Chrystusie. Myślę, że nieraz przeżywaliśmy różne sytuacje, które sprawiały jakieś zniechęcenie w naszym życiu. Może nawet poddaliśmy się w jakichś obszarach naszego życia, po prostu opuściliśmy ręce. I patrząc na te różne okoliczności, które myślę i przeżywają chrześcijanie żyjący dzisiaj w tym XXI wieku, chciałbym przypomnieć taką wypowiedź apostoła Pawła, którą powiedział do Koryntian i mamy to zapisane w drugim liście, w 4 rozdziale i 16 wersecie. Dlatego nie upadamy na duchu, bo choć zewnętrzny nasz człowiek niszczeje, to jednak ten nasz wewnętrzny odnawia się z każdym dniem. Pokazuje tutaj Paweł, że jest zewnętrzny człowiek i wewnętrzny człowiek. I wcześniejsze wersety pokazują nam, jak bardzo na tym zewnętrznym człowieku odbiło się piętnem różne sytuacje, przejścia, wydarzenia, których oni doświadczali. Kiedy byśmy popatrzyli, przejrzeli spis różnych wydarzeń, które apostoł Paweł również dzieli się z Koryntianami, jakie doświadczył, to rodzi się takie pytanie, jak Paweł mógł to wszystko przejść? Jak on jako człowiek przecież wytrwał w tych wszystkich trudnościach i doświadczeniach, które przecież również nie tylko odbijały się na ich tym zewnętrznym człowieku, który niszczał, mówi apostoł Paweł, widzieli to, doświadczali tego, ale przecież też odbijało się na tym ich wewnętrznym człowieku. I tu Paweł jakby dzieli się taką, powiedzmy, tajemnicą tego, w jaki sposób oni mogli to przejść. Mówi, ten nasz wewnętrzny człowiek odnawia się z każdym dniem. Drodzy, i to jest coś wartościowego i bardzo potrzebnego, co doświadczali apostołowie, co pozwalało im, mając tą społeczność z Jezusem w Duchu Świętym, po prostu przechodzić te wszystkie trudności i okoliczności i nie poddać się. I tak jak Paweł mówił wcześniej, że moc, która wszystko przewyższała, musiało się okazać, że jest z Boga, a nie z nich. Dlatego my dzisiaj, żyjąc poddani różnym okolicznościom, zewnętrznym i wewnętrznym przeżyciom, Myślę, że również powinniśmy zwrócić na uwagę na ten sposób, w jaki sposób Bóg po prostu pomaga w tych różnych sytuacjach i gdzie szukać takiej pomocy właśnie. Dlatego, że w tych różnych sytuacjach no nie zawsze wystarczy nam dobre słowo bliskich naszych, którzy żyją wokół nas, ale potrzebujemy jakiegoś takiego, powiem, czegoś, co realnie pomoże naszemu wewnętrznemu człowiekowi, sprawi tą odnowę, sprawi to podniesienie, sprawi tą zachętę. I Paweł o tym mówi, kiedy pisze do Efezjan, widząc również potrzebę tamtejszych wierzących. I kiedy zanosi tą znaną nam, myślę, modlitwę w liście do Efezjan w trzecim rozdziale, to 16 werset mówi tam nam tak: by sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni wewnętrznym człowieku. Modli się, aby Bóg to sprawił, żeby oni w tym swoim wnętrzu byli utwierdzeni mocą Ducha Świętego. Więc kiedy przechodzimy takie sytuacje, o których nawet nie dzielimy się może z innymi, bo my gdzieś wewnętrznie widzimy te swoje słabości, to szukajmy mocy i utwierdzającej mocy Ducha Świętego. Szukajmy tego, dopóki właśnie nie przyjdzie Pan i nie wpłynie na naszego wewnętrznego człowieka, abyśmy mogli pod naporem różnych sytuacji wytrwać i zostać wierni Panu Bogu. I doświadczając tego, oddać Bogu chwałę, że On jest tym żywym Bogiem, że możemy Go doświadczać w naszym osobistym życiu i że On sprawia to odnowienie i zachętę w naszym życiu. Dlatego tego życzę Wam w tym dzisiejszym dniu, jeżeli może ktoś znajduje się właśnie w takich okolicznościach. A jeżeli nie, to pamiętajmy o tym, że mamy to odnowienie w naszym Bogu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.